Co? Zarodniki grzybów. No, ciekawa pułapka. Co to robi? E, jest... Pierwszy to jest wesoły ork. Aha, widzicie? Patrzcie, jest... Najpierw jest wesoły ork, a potem nagle eee, zły ork. On włazi i to go jakby hibernuje, tak jakby. Mieszanie mózgu mu robi. O, przepraszam, i przypieprzo drugiemu orkowi. Fajnie będzie, jak to mu będzie działało na tego. Na trolla. O kurde, czkawki dostałem. Będzie źle. To są takie fajne grzybki, nie? Jak w filmach. To takie... Nie wiem, w czym były takie grzybki i one tak ociekały takim. A te tu wyglądają jak te... E, kurki te grzyby, czy jak one się tam nazywają. E, co to za sarfo...
Tak ma wyglądać moje życie?
sarfokak? Sarfokak.
Będę walczył, aż czarodziejka mnie zabije i przedostanie się do naszego świata? Ostatni mag bitewny przeciwko całemu światu orków i ogrów? Dzięki, ale wybieram bramkę numer dwa.
<laughs> No, no, bardzo śmieszne rzecz jest. A, to nie jest sarkofag, no to jest takie coś. Dobra, popatrzmy, co my tutaj mamy. Tutaj mamy taki most, nie? Ogólnie. I tutaj sobie możemy tak strzelać. I możemy sobie tak pyk, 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 pyk. Ogólnie dziwna mapa. Yy, popatrzcie na mapę i powiedzcie, co to wam przypomina. No, bez komentarzy tu zostawiamy. I ogólnie tutaj mamy... Czy można to nazwać jakąś fosą? Tak, lecą sobie tutaj orkowie i oni go dają... Nie wiem, czy pójdą z dwóch stron naraz i oni go dają. Cześć, jestem miły gościu, mogę tutaj sobie polecieć. I oni robią tak, lecą tutaj. Wlatują tutaj. I lecą albo tu. I tutaj mogą dostać w ryj. A patrzcie, to wygląda jak e, ta pierwsza misja taka, tutaj było też takie coś, nie? Albo lecą z drugiej strony. I tutaj jeszcze są pułapka. Tutaj są jeszcze pułapka. Tutaj jest takie coś. To nas teleportuje na środek. Tutaj dostają w morda. Tutaj mamy żyrandole. I zaczniemy najpierw od zobaczenia, no w to zaczniemy zaś.
Jest tyle rzeczy, które mogę ci pokazać. I to wszystko?
Najpierw zaczniemy od tego i zobaczymy, co tu pójdzie. Tak. Tu idą tak. Yy... Lodowe ogry i te normalne łucznicy, szczury. O, i to pierwszego przeciwnika, który na nią stanie, więc... Czy to jest aż takie użyteczne? Hmm. Pomyślmy, dobra. Najpierw wezmę to, co zawsze. To się przyda na pewno. Teraz łucznicy. Te trzy i jeszcze mamy dwa do wyboru. To. No i w sumie możemy to chyba wziąć. Nie? Zobaczymy, jak to będzie działało. tysiąc dwieście, no to takie trochę... Wam powiem, drogie. No ale niech już będzie, no trudno, co zrobimy.
Tutaj mamy koksownik, który na pewno do niczego nie będzie potrzebny.
Wskaż mi cel.
O, żwy gnojki.
Służę zakonowi. Jestem gotów wypełnić twą wolę.
Dobra, najpierw naładujemy tutaj łuczników. Już trudno, niech strzelają. Chyba że tutaj idzie jakaś dać to. Ja do się dać. No to domy tutaj. Z tej strony i tu domy siódemeczka. A trochę źle, że to dał. No to ta... Tak to domy. A! I ja nie mogę tutaj inaczej wleźć na środek, jak tu, no za pośrednim. Kurde. Tutaj trzeba uważać, bo tutaj na pewno roz przynajmniej zlecemy. Ja wam godam, że w tej misji przynajmniej roz zlecemy. I tutaj domy piątki już same. No, piątki same, jedna tutaj domy piątka i ogólnie będzie pięknie. Kurde, tutaj idzie łatwo zlecieć, ja wam powiem. Na przykład taki buch. Idą z dwóch naroz stron i jest nieprzyjemnie. Ej, co was posrało, dziewczynki? Że tak od razu. E, czy tutaj idą ino szczury z tej strony? Oby. Coś widzę z tamtej strony idzie. Aha, ci. Dobra, pomóżcie mi tu chmurki. Pogoda wam nie sprzyja, orkowie, niestety. No ale bywa. Dobra, e, czy tutaj się do jakoś dać...
To chyba wbrew zasadom fair play.
A kto tu gro fair play, człowieku, powiedz mi. Ja pieprzę. Jeden szczur nam tam kaś poleciał w bok, nie wiem, czy on nas chciał strollować. Czy to był jakiś po prostu głupi szczur. Dobra, teraz y, orkowie poszli na pułapka. Na ta fajna pułapka. Próbują nas tu, ten ork por, po, próbował nas załatwić ze zadku. Chyba nie powinni przejść. O kurde, ja już mam pół życia, nie wiem skąd. Nie wiem czemu tak mało, ale dobra, stanemy se tu. I lecimy na pól, na pole bitwy. Na pól bitwy, ja. Teraz co to poleci? O matko. O, o! Spokojnie. Chłopaki, spokojnie. E, szczury poleciały z dwóch stron. To było nieprzyjemne. O ludzie. No! O czym godołek? pięćdziesiąt szczeliny jest! P- Pamiętacie o czym wam gadałem? Że wleca? I co się stało?
Może wykonamy questa. trzydzieści dwa jest! Ale bałagan jest, udało się. Godołek wam? Że wykonamy questa? trzydzieści sześć, nie. Jak to jest możliwe, że tyle mi wlazło? Chyba z dziesięć straciłem. O, ludu. Ale pięknie quest jest. Dobra, co by tutaj dać? Z drugiej strony na pewno domy e, miażdżyciela kości. I ogólnie jeszcze domy to.
Do zobaczenia, jak sądzę.
No, możliwe, możliwe. Tak, domy tutaj na razie. I teraz zrobimy... Co by tu zrobić, panowie i panie? Czy ściana śmierci, czy... Dobra, na razie domy ściana, ściana śmierci.
Proszę tędy, panie orku. Prezencik!
<laughs> Jezu. Ciekawe, czy by jakbym teraz zginął, co by się stało?
To zaboli mnie bardziej niż was.
Czy to by mi odjęło, czy...
Wróć, na odwrót.
O nie, zaś ci. Dobra, niech tutaj się biją. O kurde, naprawdę tu łucznicy. O, o, lecą, lecą. Słyszę, że leci hiena. Pa- proszę tędy, panie orku. O ludzie. Ale! Dobrze, dobrze, że tak się stało, a nie, że mi te hieny by przeleciały i powiedziały: dzień dobry, tutaj firma pogrzebowa. I by było nieładnie. Dobra, potem następny jak będzie e, zatrzymanie, ten checkpoint, czy jak to można nazwać, to se do, podowamy łuczników, bo już mnie palec boli z tego walenia. Bardzo śmieszne, wiecie? Wy to jednak macie takie poczucie humoru. Dobra, lecimy tam. Tam przeszły trzy orki. Biała orka. No i... Aaaa! Te przejście, co? Kto to za debil, za debil zrobił te przejście tutaj? I na pewno ono nie było specjalnie, nie? Dobra, jakoś tutaj ich podowamy. Suńcie żyż te wasze y, zady śmierdzące mi z drogi. Dobra, jakoś tak. E, z drugiej strony może idzie lodowy ogr. Nie wiem. Ej, co ja żech użył na niego? Dobra, i tam chyba idzie lodowy, albo też ognisty. Nie, lodowy, ja pieprzę. Musimy się stanąć przed nim, żeby wiedział, kto tu rządzi. I tu ósemka.
Będzie bolało.
Jak nie będzie bolało? Co ty pieprzysz? Będzie bolało.
To będzie ostatni widok w twoim życiu.
I to będzie bardzo bolało. O nie! Słyszeliście już? Pewnie o co chodzi. O, ładnie mu to na ryja siadło. No, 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 bij, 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 bij. O kurde. Kurde, to było trochę takie nieopłacalne, bo to jednak było po dwóch stronach. O kurde, oni tutaj też poszli. Jeszcze jeden ogr jest. Jeszcze jeden. Nie, dobra, dobra, to jest... Aaaa. Ale tu jest chaos na tej mapie. Z dół! Kurde! Ta misja nie jest tako łatwo. Ta misja nie jest tako łatwo. Tyle wam powiem. Czy jak tu ściepnął żerandol, no ja.
To nie będzie bolało.
Nie, to jest... Niby to jest takie trudne, ale to... To jest... To się no tak wydaje. Tu, tu wystarczy no dobrze rozmieścić te pułapki i oni już normalnie leżą. Dobra, jakoś tutaj ich podowamy.
Zakonowi. Mój łuk należy do ciebie.
Nie, ja wiem co zrobiłem. Stara metoda. Tutaj domy drugiego miotacza ognia. I oni leżą i kwiczą już. Jak oni widzą takie coś, to oni... Ja wam godam. No nawet się nie pytajcie, co oni myślą w tej sytuacji. To oni są smutni. I oni muszą takie coś przeżywać. Ej, oddow... Nie wiem, czy to tam dać. Albo oddawaj mi moja kasa, bo ja chcę tam dać jeszcze ta pułapka. O, tu jest pieniążek. Tu jest pieniążek, tu jest pieniążek. Tutaj nic nie ma pieniążków. Z YouTube nie ma nic. Tutaj też nie ma nic. A tutaj jest jeden. I chyba nam starczy, żeby postawić jeszcze jedna, jednego spowalniacza. Panie spowalniaczu.
Chwilami prawie żal tych orków.
Dobra, nawet dwa się udało dać.
Ploty.
Co to teraz? Nie. Aha, to. No to dobra. To niech będzie. Widzieliście, ile to mi życia wzięło? Tu pójdą łucznicy. Nie, dobra. To, to było egal, egal, kabendo. trzydzieści dwa, ale to było piękne wtedy, co żeśmy zrobili. Ta seria. Teraz powinno być już bardzo łatwo. Teraz idą sami ci. No ogry jeszcze nam jakoś tu mogą zaszkodzić, jeśli pójdzie po pięć ogrów, nie wiem, coś takiego. Bo, bo przypominam, że to jest przedostatnia misja, więc to nie, by, to nie może być takie srutututu, nie, jednak, nie? Tutaj zaraz zrobię takie, taki, takie fajne coś. Zaraz zobaczycie co.
Dobra, tu niech już to już tam zabiją. Aż w tamtym miejscu. Tutaj mamy pieniążek skądś się znalazł. Chodźcie tu na środek, panowie, kaj wy leziecie. O, tutaj mam łuczników, jednak dobrze go doech, ale pomyliłem się o kilka sekund. Jakoś tam im postrzelamy, tak troszkę. Ała! Panie orku! Panie orku! O, łucznik poległ. Dobry cel.
W sumie to rządzę.
Tutaj zrobimy tak.
Czy można mieć za dużo pułapek?
Tak będzie pięknie, nie?
Ja twierdzę, że nie. Specjalnie dla ciebie.
Fajnie to wygląda, yy, że tak porozkładane i tutaj zobaczycie zaraz, jak będzie do końca, to to będzie piękne. Dobra, jo, jo ulepsza jedna tak pułapka. <coughs> O, mocne. Ulepsza ta pułapka, nie? Żeby mi to spowolniało, to wtedy to będzie piękne. Będzie zadawało, spowolniało, obrażenia oczywiście. Czy... No, orkowie, czy Jorzek słyszał wycie? Dobrze, że słyszał. Panie orku, yy, trochę do przodu. Jakbyś tak podlos? O nie. Spieprzejcie od mnie. Może słyszycie, że tak godą trochę przez nos, nie? Teraz było to na przykład słychać, o teraz. Jo pieprzę, ile kasiorki. Dobra, to jest tysiąc w sumie.
Jeszcze tu wrócisz.
Jeszcze, na, no, jeszcze wrócę, ale na tym prze-, przestaniemy. I dokończymy naszą drogę śmierci na razie, a potem zobaczymy, co dali. Dobra, teraz może ósemki. Kasie do to tam nacisnemy.
Kilka dodatkowych dekoracji.
Tak, tutaj... Tu...
To będzie dobre.
Nie wiem, czego jeszcze się możemy tu po nich spodziewać. Chyba już wszystko, co najgorsze, jest za nami. Dobra, wskakujemy w ten portal magiczny. I kładziemy łuczników. Czy ci łucznicy w ogóle tutaj coś strzelają? Ja, widzę, że się poobracali, to coś robią. E, obróć się do Wtastroda, kolego mój złoty. Dobra, i czy jeszcze coś? Tu jakoś tego łucznika domę. Patrzcie, a coraz coś chyba mi się wydaje, albo wie... Za małe podłoże. Dobra, już... Patrzcie, jak to tu pięknie wygląda. No tutaj jeszcze trzeba dokończyć. I będzie cudownie. Dobra, jadę B.
O! E! O! Aż jak się wystraszył. Jakby mi to na ryja wybuchło, to by było niesympatycznie. Łucznicy, wy wiecie, co wy macie robić, nie? No ja myślę, że oni tam nie przepuszczą ich. Chyba że są jakimiś debilami. Ej, czy to by miało być no same te... Seriously? O, właśnie, jeszcze tutaj trzeba dokończyć.
To będzie dobre.
A, już, już nic. Nie. Mule arabski. Dobry strzał. Dobry strzał, Wojtas. Tururururu. Ten dźwięk jest fajny, jak oni dostają w łepetyna, nie? Dobra, to ich zmiażdżyło. Lecimy na drugą stronę. Teraz oby nie zlecieć. Tutaj spokojnie. O, patrzcie. Ej. No chyba już się nie da przegrać. Choć nie wiem, co będzie jeszcze. Właśnie, jeszcze mogę dać tutaj te zera. Zera, zobaczymy, co się stanie. Pierwszy, ale ciekawe, jak to się długo ładuje, te takie coś.
Kocham tę robotę!
Zobaczymy, jak to wygląda.
Ale będzie ubaw.
Rozłożymy to tutaj. A, tysiąc dwieście. To już jak wydał trzy ty-, prawie cztery tysiące. I czy oni... Ach, jeszcze żegna to dał. No dobra. Czy oni ich tam gryzą? Oni ich powinni gryźć, nie? Choć nie wiem, jak, jak walczą te szczury. Aha, bo to jeżeli myślę, że to jest przy wejściu, a to jest tutaj. Jeszcze? Jeszcze coś? Ej, ale czemu tyś y, nie chciał z, y, walczyć ze mną? O, ogr, ogr! I czemu on... A. Eee, uwaga, z drugiej strony idzie też. O, dobra, to, to go jednak rozpieprzyło. I chyba to działa na ogry teraz. Dobrze, eee. Dobrze powiedzieli, bo widzieliście, ile mu to w życia wzięło. Nie, nie, nie. O, koniec. I panowie, i panie, to jest na koniec tego odcinka. Jakoś my z tych grzybków tak specjalnie skorzystali, no niestety moje te schody zguby, yy, raczej ta głupio fosa, którą tu ktoś yy, postawiał, zguby, tak się to powinno nazywać. I to jest ostatnio, nie, przedostatnia misja. I następny odcinek to już będzie ostatni, wiecie o tym, nie? Chyba że jeszcze coś będzie, ale to wątpię. Już się nie mogę doczekać, jaka będzie ostatnia misja. Zobaczmy, co to nam... szesnaście, o.
Trudniejsze do zabicia. No ja nie wiem, Jorzek nie widział. Dobra, tak jak Jorzek powiedział, ulepszymy. Na moment zatrzymują tych, nie? I mamy dwadzieścia jeden. Zobaczymy, co dostaniemy w tej misji i wtedy to ulepszymy. Choć już nie wiem, czy... Choć już nie wiem, czy będziemy mieli jeszcze okazję, żeby zagrać, więc wiecie, jak jest. Więc możemy zaryzykować i ulepszyć to, albo nic nie robić. E, tego wam brzeg nie pokazał, no ale już trudno. Niektóre pułapki są po prostu słabe, tak jak to na przykład, nie? Chyba że to jest silne, a ja że tego nigdy... No nie wiem, to się chyba bardziej opłaca niż to, ale no dobra. A więc żegnam was thewojtas dziewiętnaście i do następnego odcinka, już ostatniego. I jeszcze bym, bym chciał powiedzieć, że przed tym odcinkiem my mieli dziewięć tysięcy orków zabitych i, i jeszcze coś, więc już będzie chyba około jedenastu tysięcy. I do następnego odcinka i na razie.